Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam na pierwsze wrażenia z użytkowania ZTE Axon 7 Mini. Jeśli chodzi o wygląd, muszę na pewno powiedzieć na sam początek, że Axon 7 Mini na pewno nie wyróżni się niczym specjalnym, ale nie oznacza to na pewno tego, że jest to źle zbudowany smartfon, ponieważ jest wykonany naprawdę w bardzo fajny sposób. Tylną część urządzenia stanowi praktycznie w całości aluminium, jeśli chodzi tutaj o plecki. Nawet wydaje mi się, że jeśli chodzi o te elementy tutaj ponad tymi dwiema fugami też mam wrażenie, że jest to właśnie aluminium. Co mi się na pewno bardzo spodobało, to to, jak urządzenie jest wyprofilowane, ponieważ ono za sprawą tego, że ma taką, można powiedzieć, bryłę mydelniczki, naprawdę bardzo pewnie leży w naszych dłoniach i to jest rzecz, która mi się tutaj na pewno od początku tak naprawdę spodobała i to wyprofilowanie obudowy jest dość fajną sprawą. Na tylnej części Axona 7 Mini możemy znaleźć także czytnik linii papilarnych. Jest on umieszczony w wyraźnym takim zagłębieniu, tak więc na pewno go dobrze odczujemy pod naszym palcem. Samo działanie, powiem szczerze, że na pewno nie jest to najszybszy czytnik linii papilarnych, ponieważ tutaj on potrzebuje trochę czasu, musimy przyłożyć palec i chwilkę musimy odczekać, żeby ten ekran został odblokowany. Natomiast w większości sytuacji czytnik radzi sobie całkiem w porządku z rozpoznawaniem naszych linii papilarnych, tutaj nie ma jakichś większych problemów, natomiast należy na pewno pamiętać o tym, że nie jest to najszybszy czytnik linii papilarnych, jeśli chodzi o swoje działanie. Jednym z atutów Axona 7 Mini są możliwości audio i tutaj przyznaję szczerze, że 7 Mini porównywałem z Idolem 4S od Alcatela, ponieważ Idola 4S mam na co dzień. No i szczerze powiem, że tutaj różnice są delikatnie zauważalne i delikatnie zauważalne na korzyść Idola 4S, ponieważ tam mamy przetwornik dźwięku 32-bitowy, tutaj mamy 24-bitowy, jeśli chodzi o Axona 7 Mini. Ta różnica jest zauważalna, ale na pewno nie oznacza to tego, że Axon 7 Mini gra w zły sposób, ponieważ nadal moim zdaniem te możliwości audio są dużo bardziej ponadprzeciętną i także wydaje mi się, że mogą utrzeć nosa flagowym modelom, ponieważ urządzenie naprawdę dość fajnie gra, jeśli chodzi o głośniki. Tutaj też przy okazji recenzji tego urządzenia przedstawię Wam takie krótkie ujęcie, gdzie ten dźwięk jest odwzorowany. Natomiast tutaj w pierwszych wrażeniach na pewno powiem Wam, że głośniki grają naprawdę dość czysto, dość głośno i tutaj większych zastrzeżeń nie mam. Wszystko jest wspierane przez technologię Dolby Atmos. Tutaj na belce powiadomień mamy taką ikonkę Dolby, możemy oczywiście bez problemu ten tryb uruchomić. Natomiast po dłuższym przytrzymaniu przechodzimy do tego typu aplikacji, czyli Dolby Atmos. Tutaj możemy otworzyć sobie taką krótką demonstrację, możemy także wybrać jeden z trybów odwzorowania dźwięku, tak więc to jest jak najbardziej fajna sprawa. Co również zauważyłem w ustawieniach systemowych tego urządzenia, a także w zakładce dźwięk, gdzieś tutaj jest ta zakładka dźwięk i wibracja.
Zauważyłem fajną rzecz, jeśli chodzi o słuchawki. Zestaw słuchawkowy HiFi, czyli tutaj kiedy przejdziemy do tej zakładki, możecie zwrócić uwagę, że możemy ustawić tak naprawdę dwa tryby dla odwzorowania dźwięku przez słuchawki, tryb standardowy, a także tryb super. No i wtedy, jeśli chodzi o tryb super, z którego korzystam na co dzień, wtedy możemy być pewni tak naprawdę, że mamy najwyższą jakość oferowaną przez złącze słuchawkowe, a także przez dźwięk oferowany przez nasze słuchawki. Na pokładzie Axona 7 Mini znajdujemy Snapdragona 617, a także 3 GB pamięci RAM. To wszystko zapewnia nam to, że praca interfejsu jest całkiem responsywna, ale to, co mogliście przed chwilą zauważyć, że niekiedy animacje systemowe sobie delikatnie potrafią przyklatkować, niekiedy urządzenie delikatnie potrafi się zamyślić na chwilkę i dopiero wtedy coś dla nas wykonuje. Natomiast większość czasu działa naprawdę ok, nie ma problemu, jeśli chodzi o otwieranie aplikacji zainstalowanych na urządzeniu, nie ma także problemów, jeśli chodzi o otwieranie aplikacji już w tle uruchomionych, jeśli chodzi o przełączanie się pomiędzy tymi aplikacjami. Całość działa naprawdę dość komfortowo, dość tak płynnie można powiedzieć i na pewno nie irytuje nas podczas codziennego użytkowania, tak więc praca interfejsu jest moim zdaniem na dość przyzwoitym poziomie, jeśli chodzi o płynność. Co z ciekawych opcji tutaj w nakładce systemowej to aplikacja narzędzia. To jest naprawdę dość fajna kwestia, ponieważ tutaj, co możecie zauważyć, naprawdę ZTE dorzuciło nam kilka ciekawych opcji, między innymi kompas, latarkę, kalkulator, ale też takie ciekawe opcje jak miernik hałasu, tak więc możemy również za pomocą tego urządzenia zmierzyć poziom natężenia hałasu. Mamy linijkę, kątomierz, poziomicę, tak więc naprawdę jest to fajna kwestia. Z ciekawszych opcji, które również zauważyłem, to takie pływające powiadomienie. To pełni funkcję tak naprawdę takiego jednego przycisku, zastępującego jeden przycisk nawigacyjny, ale nie tylko. Jest to zakładka MiPop, tak to zostało nazwane w ustawieniach systemowych. Jest to naprawdę fajna kwestia, ponieważ mamy tutaj opcję wybrany przycisk i możemy z listy wybrać, żeby to pływające powiadomienie pełniło funkcję jednego z wybranych przez nas przycisków, ale również co zauważyłem, to to, że kiedy przesuniemy to pływające powiadomienie gdzieś tutaj w dół, gdzieś tutaj do góry, kiedy przesuwamy, uruchamia nam się jeszcze tego typu zestaw czterech przycisków, tak więc to jest jak najbardziej fajna kwestia. Kwestia wyglądu nakładki, na pewno nie ma updrawera, tak więc wszystko ląduje nam na kolejnych ekranach domowych. Również możemy aplikacje sortować w foldery, nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast sam wygląd mi się tutaj na pewno nie do końca podoba zestaw ikon. Z tego co zauważyłem, w ustawieniach możemy znaleźć kilka motywów, natomiast nie możemy ich na pewno doinstalowywać, tak więc to jest pewien minus, a same te ikonki domyślne, no moim zdaniem nie są do końca ładne. Muszę Wam powiedzieć, że na pewno dość pozytywnie zaskoczył mnie aparat w Axonie 7 Mini, ponieważ mamy tutaj aparat główny 16 megapikseli ze światłem f1.9, mamy również aparat przedni 8 megapikseli ze światłem f2.2. Jakość zdjęć moim zdaniem stoi naprawdę na dość fajnym poziomie, jeśli chodzi tutaj o zdjęcia z przedniego aparatu. Szczegółowość też moim zdaniem jest na dość fajnym poziomie.
Też co zauważyłem, to to, że te fotki są dość fajnie rozmywane przez aparat. To jest taki fajny atut, ponieważ tutaj ustawiłem ostrość na te 4 kredki, 5 kredek i możecie zauważyć, że te kredki tutaj fajnie zostały wyostrzone, natomiast reszta jest dość zamazana, tak więc aparat pod tym względem również radzi sobie tutaj całkiem przyzwoicie. Kilka testowych fotek na zewnątrz też moim zdaniem radzi sobie dość przyzwoicie, również zdjęcia tutaj z bliska, moim zdaniem szczegółowość też na dość fajnym poziomie, tak więc no muszę Wam na pewno powiedzieć, że z aparatu głównego na chwilę obecną jestem tutaj dość zadowolony. Dobra, to jest na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenia związane z ZTE Axon 7 Mini. Naprawdę dość przyzwoite urządzenie, mamy tutaj świetne możliwości audio, naprawdę bardzo dobry aparat, dobry ekran, też dość fajne wykonanie z aluminium i to wszystko sprawia, że z całości jestem na chwilę obecną naprawdę dość zadowolony. Już teraz zapraszam Was na końcową recenzję tego urządzenia, a w tych pierwszych wrażeniach to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.